Co mówią karpie na kilka dni przed Wigilią? Carpe diem. Co wspólnego ze sobą ma święty Mikołaj i śnieg na święta? Oboje nie istnieją. Jak nazywa się najbardziej uczciwe świąteczne zwierzę? Renifer. Jak nazywa się ozdoba na choinkę, która może być jednocześnie ubraniem? Łańcuch. Jak nazywa się roślina, która śpiewa świąteczne piosenki? Kolendra. Jak w święta należy wołać kawę zbożową, żeby do nas przyszła? Choinka. Jaki prezent swoim dzieciom daje nauczycielka języka angielskiego? Present continuous i present simple. Jaki wyrok sądowy otrzymałaby bombka? Wyrok w zawieszeniu. Jakie kobiece imię i jaka kobieca czynność najlepiej pasuje do świąt? Bożena Rodzenie.